Powiem szczerze, mam chyba podobnie. Nie wyczuwa.
To już, to już nie...
Kolega
To już zostawmy.
Zapis.
Cięło masz.
Mhm. Ale to już zostawmy, dobrze? To zostawmy już, jeżeli...
Mariuszu, możemy zacząć, bo jesteśmy w zapisie.
Tak, zaczynamy już. Szanowni Państwo, dzisiaj pan europoseł Patryk Jaki składa wniosek w Parlamencie Europejskim o debatę w sprawie praworządności. Debatę, która będzie dotyczyć praworządności w Holandii oczywiście, bo ta debata będzie dotyczyła zdarzeń, które miały miejsce, e, gdzie e, kibice polskiej drużyny zostali poszarpani, po, zostali haniebnie potraktowani przez holenderską policję, gdzie prezes polskiego klubu został również poszarpany. Nie ma na to zgody. Z jednej strony proszę zobaczyć, jak traktują Polaków, jak traktują polskich zawodników, jak oni są traktowani przez holenderską policję, a z drugiej strony jak uroczo i otwarcie przyjmują chociażby imigrantów ekonomicznych z, z krajów, które nigdy tutaj trafić, którzy nigdy tutaj trafić nie powinni. Nie ma na to zgody, stąd wniosek pana posła Ziemi Świętokrzyskiej, europosła Patryka Jakiego złożony w par- będzie złożony w Parlamencie Europejskiego, w Europejskim, a dotyczył on będzie tego, żeby odbyła się debata w Parlamencie Europejskim na temat praworządności, której brakuje w Holandii, bo jej faktycznie brakuje. Niech odezwie się pan Rutte, niech odezwie się pan Frans Timmermans, Holender, niech wreszcie odezwią się ci, którzy szkalowali, pluli na Polskę i niech odezwią się w sprawie i wypowiedzą w sprawie tych zdarzeń, które mm, wszyscy mogliśmy zobaczyć. Nie ma zgody na to, żeby holenderski policjant bił Polaka, szarpał Polaka. Nie ma i nie będzie na to zgody.
Żaden holenderski policjant nie będzie bił Polaka pałą. Żaden holenderski policjant nie będzie łamał praw człowieka, obywatela polskiego czy zawodników polskiej drużyny. Ci politycy z Holandii, którzy przez lata razem z totalną opozycją, ze swoimi kumplami, z Włodzimierzem Czarzastym, z panem Śmiszkiem, z Biedroniem, z Donaldem Tuskiem, przez lata atakowali i atakują Polskę za rzekome łamanie praworządności, a sami w swoim kraju strzelają do rolników, atakują rolników. To rolnicy się organizują dzisiaj w Holandii przeciwko tym rządom ustępującego premiera Marka Ruttego, sprowadzają tego Szkodnika z Komisji Europejskiej, Fransa Timmermansa. To Holandia dzisiaj ma e, największe problemy z praworządnością. Dzisiaj Holandia jest chorym człowiekiem Europy, tak samo jak i Niemcy. Nie ma zgody na takie łamanie wartości europejskich, łamanie praw człowieka. Te obrazki, które dzisiaj widzieliśmy i wczoraj z Holandii, są obrazkami, które powinny natychmiast spotkać się z reakcją Parlamentu Europejskiego. Świętokrzyski poseł do Parlamentu Europejskiego Patryk Jaki składa wniosek o debatę. Składa wniosek o debatę w sprawie praworządności w Holandii. W Holandii, która tą praworządność łamie na różnych, szanowni państwo, poziomach. Z jednej strony łamie prawa człowieka, obywateli polskich, z drugiej strony kulami traktuje własnych rolników, z trzeciej strony, o czym mówiliśmy w czasie tej kadencji, między innymi z panem posłem Mariuszem Goskiem, ten cały system podatkowy, finansowy w Holandii sprzyja właśnie temu, aby wyprowadzać miliardy złotych z takich państw jak Polska. To jest taki raj podatkowy. Zresztą wiele tych agroholdingów, które chcą zarabiać kosztem polskich rolników, właśnie zarejestrowanych jest nie na Ukrainie, tylko właśnie w Holandii. I na to, szanowni państwo, nie ma zgody. Trzeba w końcu powiedzieć jasno. Unia Europejska musi powiedzieć stanowcze nie łamaniu praworządności w Holandii. W Holandii na wszelkich poziomach. Nie ma zgody na takie traktowanie polskich obywateli. Nie ma zgody na to, aby ci hipokryci Mark Rutte, Frans Timmermans, którzy na co dzień z totalną opozycją, z Tuskiem, z Czarzastym, ze Śmiszkiem atakują Polskę, Usz, uszło im to na sucho. Oczekujemy, aby w Parlamencie Europejskim wniosek pana posła Patryka Jakiego został jak najszybciej przyjęty. I właśnie tutaj z Kielc, z panem posłem Mariuszem Goskiem mówimy twarde niełamaniu praworządności przez, przez Holandię. Jesteśmy tym oburzeni. Tym bardziej, szanowni państwo, że kiedy wszyscy pamiętamy te ostatnie obrazki z ostatnich dwóch lat, to co dzieje się na ulicach holenderskich, to do nas rolnicy z Holandii przyjeżdżali do polskiego Sejmu, spotykali się z ministrem Ziobro, spotykali się z Mariuszem Goskiem, przyjeżdżali i prosili o pomoc, ratujcie, bo mamy dość naszego rządu, mamy dość naszego państwa, który walczy z holenderskimi rolnikami. Oni się tam organizują i mam nadzieję, że będą wygrywać kolejne wybory, ponieważ Holandia jest właśnie chorym państwem Unii Europejskiej, które chce zlikwidować de facto produkcję rolną w Holandii, a potem w całej Unii Europejskiej, wyprowadzając ją poza Unię Europejską. I na to nie ma zgody. O tym też trzeba mówić tutaj twardo w województwie świętokrzyskim, które rolnictwem stoi. Musimy bronić naszych wartości, musimy bronić praworządności, a ci hipokryci, którzy przez kilka lat atakowali Polskę, muszą się wytłumaczyć z wczorajszych działań. Jestem przekonany, że będzie dzisiaj twarda reakcja Ministerstwa Spraw Zagranicznych, pana premiera Mateusza Morawieckiego, który już to zapowiedział, że ci hipokryci przeproszą za to i odpowiedzą za to być może również prawnie, bo żaden holenderski policjant nie będzie bił pałą polskiego obywatela.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeżeli tak, to bardzo proszę.
Jeżeli nie ma, to dziękuję i życzę.
Dziękuję uprzejmie.